Hej, a więc bywam tu zdecydowanie rzadziej, niż bym tego chciała. Dzisiaj sobie otworzymy paczuszkę z laleczkami Bratz, bo postanowiłam, że to właśnie tę kolekcję w tym miesiącu sobie poszerzę. Także dzisiaj przyszła mi większość tych laleczek. Jeszcze czekam na 3 paczuszki, więc to będzie taki zbiorczy haul. Dobrze, a więc w tej oto wielkiej paczuszce, większej od mojej głowy, <laughs> znajdziemy 5 laleczek Bratz i ubranka do szóstej, która <laughs> już tutaj ze mną jest, która zdecydowanie za długo czekała na swoje ubranko, ale jest tutaj już i będzie miała swoje ubranie w końcu. <laughs> Czy wy widzicie, jak tutaj jest ich dużo? Ach, ja się cieszę, że otworzyłam z dobrej strony. W ogóle strasznie blisko Was tutaj mam, ale tak się męczyłam, by dobrze ustawić ten stojak, bo on jest trochę zepsuty. Ale trochę jesteście blisko mnie. Może to być trochę niezręczne, I'm sorry. <laughs> Ale będę starała się pokazać Wam te laleczki wszystkie po kolei. Także zaczynamy, zaczniemy, nie wiem od której laleczki. Dobra, od Saszki. Także zaczynamy sobie od Saszki z serii Style It. Oh my god. Ale tak śmiesznie wygląda na tym tle monsterek, ale <laughs> it's okay. Boże, jaka ona jest piękna. Oh, widzicie jej buzię? Dobra, i teraz tak, ta torebeczka. To nie jest oczywiście jej torebeczka, to jest torebeczka Yasmin Strutted. Kurteczka also. <laughs> No teraz oczywiście, czy tak zawsze pierdolisz, Polish. Kurteczka jest od Meygan z serii Xpress It, którą bardzo bym chciała, ale idą do mnie 3 inne lalki z Xpress It, także no. Kocham tę Saszę, bo ma tak piękne włosy. Ona troszeczkę, wiecie, muszę troszeczkę je odnowić, ale ona ma tutaj wciąż taką, o, ona ma tu wciąż oryginalnie spięte te włoski i ta buzia jest taka piękna. Nie, ale te loki. Nie, jestem oczarowana. Jestem zawsze oczarowana każdą lalką Saszy. Także pierwsza moja laleczka to jest Saszka Style It. Dobra, druga lalka to też jest, moje marzenie. I to, że ja ją po prostu dostałam. Znaczy kupiłam. <laughs> To, że ją znalazłam. W tak dobrej cenie. W swoich prawie całkowicie ubrankach. Wiecie, ja też, znacie mnie, ja nigdy nie przykładam do tego aż takiej wagi, żeby lalka miała wszystko swoje. Wystarczy mi, że ma... Jeżeli chodzi o Bratz, to wystarczy mi, że ma swoje ubranie tak w połowie, w 3/4. W sensie nie musi mieć drugiego outfitu. Z pierwszego ważne, by miała większość. Oh my god. Girl.
Hi! Nie, ja po prostu będę, cały czas będzie mi odbierało mowę, dlatego że wy nie wiecie po prostu, jak ja kocham estetykę Bratz. Te lalki wyprzedziły po prostu swoją epokę. Czy ona ma tak naturalnie? Ona ma naturalnie taki pieprzyk, wy to widzicie? To jest Roxxi, oczywiście Roxxi z serii Rock Angelz i to jest pierwsza edycja, pierwsze wydanie, rozumiecie to? To nie jest reprodukcja. Także już mam drugą laleczkę właśnie z pierwszej edycji Rock Angelz, bo jedną mam już Jade, również z tym kolczykiem w pępku. Czy to nie jest iconic? Jakby spójrzcie. Ona ma dosłownie kolczyk w pępku. Girl. I ta bluzeczka, nie wiem, czy nie należy do innej, chyba tak, bo ja sobie sprawdzałam, że to należy do innej lalki z Rock Angelz, ale nadal jest motyw Rock Angelz, więc it is okay. Spodnie wydaje mi się, że są jej, buciczki też fajnie tutaj maczują z jej włosami. Piękna. Z takim pazurem. <laughs> Jedziemy dalej. Tutaj widzę, że mamy kolejną Cloe do mojej kolekcji. Cloe ma coś w sobie, co mi się stricte kojarzy z dzieciństwem, bo w ogóle moja pierwsza lalka w dzieciństwie to była Cloe Strutted. I jakoś Cloe, jak myślę sobie Bratz, to ja mam mimo wszystko przed oczami Cloe. Więc wydaje mi się, że to dlatego kupuję jej lalek najwięcej. Oh, Boże, jak ja to kocham, że te lalki mają swoje fryzury wciąż od nowości, wy to rozumiecie. Dobra, i teraz tak. To jest Cloe O Jezu, jaka ona jest piękna. Are you kidding me? One są wszystkie tak cudowne. Dlatego to jest coś, co sprawia, że ja nie za bardzo mnie ciągnie do tego, by kupować lalki obecnie. Wiecie, na przykład, żeby iść sobie do Smyka i kupić sobie, no nie wiem, chociażby właśnie nowy Barbie, czy też nowy Monster High, chociaż ciągle z tym walczę, ciągle kupuję, potem sprzedaję, kupuję, sprzedaję, ale teraz jak kupię, to oczywiście nie sprzedam, <laughs> bo to jest moje postanowienie. Ale coś właśnie, no co, wiadomo, ta cudowna jakość, ta wielorakość, słuchajcie, tkanin, ten niepowtarzalny styl, jakie posiadają lalki vintage. Właśnie ja się wychowałam na lalkach oczywiście z wczesnych lat 2000, więc to też jest nostalgia, ale no musicie przyznać, że te lalki są tak dobrze wykonane i tak zdetalizowane, że to jest szczyt. <laughs> Te butki oraz te spodnie nie są jej, nawet ta bluzeczka nie jest jej, ale to nic, dlatego że mamy jej płaszczyk, a tam w torbie znajdują się dla niej odpowiednie buty i spodnie. Dobra, teraz tworzymy sobie lalkę.
Na którą ja czekałam najbardziej i już byłam taka podekscytowana. Ja nie spodziewałam się, że kiedykolwiek będę ją mieć tak samo jak te Roxxi. Tak samo jak te Roxxi z edycji pierwszej Rock Angelz. Ja nie spodziewałam się, że ja ją dostanę. W sensie, że ją znajdę. A to jest teraz tą lalkę, którą Wam pokażę. To jest w ogóle szczyt wszystkiego, że ją znalazłam. To jest szczyt wszystkiego. <laughs> O, I can't. Ja bym po prostu się cała tak ubrała. Sneak peek. <laughs> Jesteście gotowi? Dobra. To będzie chyba moja ulubiona lalka Bratz, zdecydowanie. Ja nie wiem, co powiedzieć. Nawet nie wiecie, jak ja kocham to. To jest w ogóle seria Dynamite. I te lalki właśnie mają takie skórzane, ale lateksowe outfity i nawet nie wiecie, jaka ja byłabym szczęśliwa, <laughs> gdybym miała taki set. To w ogóle mi się kojarzy bardzo mocno z Britney Spears i z taką lalką Barbie Trendy Bandy. I ten makijaż, are you kidding me? Właśnie Meygan, też jest moja pierwsza Meygan, jest przepiękna, ale Meygan właśnie z tej kolekcji podoba mi się najbardziej. This makes me wanna go ginger, help me. <laughs> Nie, ale oh my god. Spójrzcie sobie z bliska na jej buźkę. Jezus, jaka ona jest ładna. Meygan Dynamite. Ostatnią laleczką, jaką mamy akurat w tym dolocie, jest chłopak. <laughs> Także tak, ale on to jest Cameron i on mi też się bardzo kojarzy, jak wiecie, jak sobie myślę o właśnie Bratz, jeśli chodzi o uniwersum Bratz, jeśli chodzi o chłopaków, to najbardziej mi się właśnie od razu staje przed oczami postać Camerona, Dylana oraz Ethana. Także otwieramy sobie Camerona. Camerona, co za akcent. I tak. Oh my god, a chłopcy Bratz są tacy słodcy też. Mamy tutaj Camerona, a też z serii Funk Out, a ja mam już kilka lalek z tej serii, więc stwierdziłam sobie, że chłopca sobie też z tej serii wezmę. Po pierwsze, ta kurteczka nie jest jego, chociaż tak tutaj maczuje, ale się jej, słuchajcie, pozbędziemy. Okej, ta koszula wygląda na nim uroczo. Te spodnie z paseczkiem oraz buty są z jego outfitu. Bluzeczka niestety nie, ale wydaje mi się, że całkiem uroczo tutaj to wygląda. Śmieszy mnie ta jego bródka tutaj, widzicie to?
Hi. Nie, ale ma takie piękne oczy, błękitne, włoski w bardzo fajnym stanie, bo to jest też częsty problem, jeśli chodzi o włosy. Lalek Bratz też często tam ten meszek na przykład jest uszkodzony, a tutaj wszystko wygląda fajnie i ten pasek. To jest to wasze opium. <laughs> Nie, ale to naprawdę to wygląda fajnie. Okej, więc dzisiaj musicie mi wybaczyć, że nie pokazuję swojej twarzy, <laughs> ale nie czuję się dzisiaj jakoś tak wyjściowo. Tutaj już na tle moich ogarniętych laleczek Bratz otworzymy sobie nową paczuszkę. I tutaj będzie Yasmin z serii Xpress It. Jeszcze czekam na Cloe i Jade. Już nie mogę się doczekać, bo to będzie na ten moment pierwsza Yasmin w mojej kolekcji, więc otwórzmy ją sobie tutaj przy biureczku. Okej, kartonik pozostał nienaruszony, więc sobie mogę go zostawić bardzo fajnie. Bardzo ładnie wszystko było zapakowane. I tak, teraz sobie dobierzemy się tutaj do tego burrita foliowego. Już nie mogę się doczekać. Mamy naszą piękną Yasmin z serii Xpress It. Jak widzicie, ona nawet ma swój drugi outfit. Przede wszystkim musimy jej te włoski rozpuścić, bo ma spięty w kitek, ale widzicie, jak one się błyszczą, pięknie wyglądają. I co? Przejdzie Yasmin mały spa i później na sam koniec zobaczycie przebitki z wszystkich laleczek, a ja czekam jeszcze na Jade i Cloe z tej serii.
Ok, tutaj próbowałam Wam pokazać, że najprawdopodobniej bluzeczka z drugiego outfitu Yasmin jest odrobinę zniszczona. Jeśli ktoś się bardziej zna, to może mi dać znać, czy tak rzeczywiście jest. No, troszkę słabo.
Dobrze, słuchajcie, musicie mi wybaczyć, że ja teraz te paczki dwie otwieram bez formy wizualnej, <laughs> ale zazwyczaj teraz działo się tak, że jak już miałam czas usiąść i je otworzyć, to po prostu byłam już niesamowicie zmęczona i <laughs> nie chciałam po prostu występować przed kamerą. Tak, uwierzcie mi, że będzie to lepszym rozwiązaniem. Więc dzisiaj przyszły mi już takie w ogóle mega wyczekiwane laleczki. Ostatnio sobie właśnie otworzyliśmy z tej serii Yasmin, bo otworzyliśmy sobie Yasmin właśnie z serii Xpress It. Kocham tę serię i potrzebuję każdej lalki z tej serii. I właśnie otwieraliśmy sobie Yasmin, a dziś otworzymy sobie Cloe oraz Jade. Tak bardzo nie mogę się ich doczekać. Dobra, słuchajcie, ja jestem oczarowana tymi dwoma laleczkami, a więc mamy tutaj Jade, a tutaj Cloe z serii Xpress It. Tutaj sobie pięknie stoją. Tutaj jeszcze mamy drugi outfitik Jade oraz tutaj te spodnie i buty z drugiego outfitu Cloe. Oczywiście ja je będę troszeczkę odświeżać, ale jak widzicie, one już są w idealnym stanie. Dobrze, moi kochani, a więc teraz pokażę Wam już wszystkie laleczki ogarnięte in all day glory. <laughs> A więc tak sobie tutaj rozplanowałam moje laleczki Bratz. Mamy Pierwszą półeczkę, później tutaj mamy taką półeczkę, gdzie króluje seria Rock Angelz, ale nie tylko oczywiście. I jeszcze tam mamy taką półeczkę, zaraz Was po kolei po tych półeczkach oprowadzę. Więc tutaj na tej środkowej półeczce mamy przede wszystkim laleczki z serii Xpress It. Mamy tutaj Cloe, Yasmin oraz Jade i och, uwielbiam ich outfity, to jest jedna z moich ukochanych serii. Tutaj obok mamy Nevrę z Funk Out, też, o Jezu, kocham burgundową paletę i na niej to przepięknie wygląda z jej karnacją. Tutaj sobie siedzi Fiana, ona już jest ze mną jakiś czas w mojej kolekcji. Na pewno ją jeszcze widzieliście wcześniej, jeśli oglądaliście mój dawny haul z Bratz tutaj na kanale. A tam jest również Cameron z Funk Outu, ale jego bluzeczka jest z Fashion Packu Cappuccino Cool, <laughs> jakoś tak, z tych Fashion Packów Bratz Boys. I powiem Wam, że to jest chyba moja półeczka numer 1, jeśli chodzi o Bratz. To jest, myślę, że moja na drugim miejscu ukochana półeczka, dlatego że w środku mamy laleczki z Rock Angelz. Jade już kiedyś widzieliście, a teraz dołączyła tutaj cudowna Roxxi, którą uwielbiam. No i tutaj właśnie ta laleczka, <laughs> która jest tak oświetlona. Och, teraz pięknie. To jest właśnie już ogarnięta Meygan z serii Dynamite. Uwielbiam tę serię i Meygan z tej serii jest przecudowna. No a tutaj mamy Saszkę ze Style It, tylko że ona jedyne co ma swojego to swoją bluzkę, więc mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jej rzeczy. No i ta półeczka też jest ikoniczna, uwielbiam ją, tylko po prostu może lubię najmniej, ale i tak kocham i uważam, że są tak fajnie te laleczki skoordynowane outfitowo, <laughs> czapkowo, więc starałam się, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I teraz tak, tutaj Saszkę z produkcji już widzieliście też kiedyś u mnie, wydaje mi się, na kanale oraz może na kanale nie pokazywałam, ale na moim TikToku Ghoulish Affairs pokazywałam laleczki zimowe z Wintertime Wonderland i jest to właśnie Cloe oraz Dana. A tutaj w haulu obecnym <laughs> była Cloe z serii Funk 'N' Glow z drugiej edycji i uwielbiam ją, wygląda ślicznie. Tutaj właśnie mam podwieszone półeczki, gdzie są m.in. Witche, My Sinky Barbie, ale również właśnie Bratz. Także ja mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i do następnego razu. Buziaczki. Pa!